Policjanci, którzy musieli zatrzymać innych policjantów, jak to wyglądało. Miałem nocną zmianę, kiedy dyspozytorka wysłała mnie do zgłoszenia o awanturze domowej w bloku. Typowa sprawa. Sąsiedzi dzwonią, bo słychać krzyki i coś się tłucze. Pukam do drzwi, otwiera mi gość, wyraźnie pijany, z zadrapaniami na twarzy. Za nim widzę kobietę siedzącą na kanapie i płaczącą. W mieszkaniu burdel, przewrócone meble, porozrzucane szkło. Co tu się dzieje? Pytam, stając w progu. Tylko mała sprzeczka, nic poważnego. Bełkocze, próbując zasłonić mi widok. Ale za nim na ścianie widzę krew, świeża. Na podłodze rozbity ramka ze zdjęciem. Kawałki szkła wszędzie. Stolik przewrócony. Dziury w ścianie po pięściach. Wtedy kobieta unosi głowę i bezgłośnie mówi: pomóż mi, pokazując palcem na niego. I nagle widzę pas leżący na krześle. Służbowy. Z radiem, kajdankami, odznaką, bronią. Zamarłem. Ten typ był gliną. Zaczyna mi opowiadać jakąś bajkę, że ona spadła ze schodów. Macha rękami, bełkocze. Że niby wypiła, zatoczyła się i poleciała, tylko że to mieszkanie było na parterze. Żadnych schodów. I śmierdział od niego alkohol i kłamstwo. Chciałem porozmawiać z kobietą na osobności. Od razu się wtrącił. Ona jest pijana, nic nie pamięta. Wiesz, jak to jest przy takich zgłoszeniach? Zawsze hałas, sąsiedzi panikują. Wtedy widzę, że ma rozciętą wargę i oko, które już zaczyna puchnąć. Trzyma się za bok, jakby ją coś bolało przy oddychaniu. Proszę pani, czy coś pani dolega? Pytam, próbując go obejść. Jest dobrze, odpowiada za nią. Po prostu się przewróciła. Nic poważnego. Proszę wyjść ze mną na korytarz, mówię ostro. Idziemy, a on nagle się zmienia. Koniec z pijackim bełkotem. Prosty kręgosłup, trzeźwe spojrzenie, głos spokojny. Wiesz, jak to jest, mówi. Praca ciężka. Codziennie widzimy syf tego świata. Czasem trzeba się rozładować. Ona to rozumie. Patrzę na niego w milczeniu. Jesteśmy razem 3 lata. Wiedziała, co bierze. My, gliny, rozwiązujemy takie rzeczy między sobą. Bez sądu, bez papierologii. Wyciąga odznakę z tylnej kieszeni. Pokazuje mi ją, jakby to był jakiś immunitet. Też jesteś z miasta, co? Trzymamy się razem. Tak było, tak będzie. To zostaje między nami. Odwróciłem się w stronę drzwi mieszkania. Myślałem o tej kobiecie. Pewnie przerażona. Nie wiedziała, co teraz będzie. Numer odznaki? Pytam, wyciągając notatnik. Uśmiechnął się szerzej. Myślał, że mnie kupił. 543. Starszy aspirant Tomasz Nowak. 12 lat służby. Zero skarg. Same pochwały, medale. Możesz sprawdzić u mojego komendanta. Wtedy wyjąłem kajdanki. Starszy aspirancie Nowak, jest pan zatrzymany za przemoc domową. Zbladł. Uśmiech zniknął. Co? Stary, nie rób mi tego. Pomyśl o swojej karierze. O mojej. To nas zniszczy. Ale ja już czytałem mu jego prawa. Później jego partnerka powiedziała, że bił ją od miesięcy. Zawsze powtarzał, że nikt jej nie uwierzy. Bo on ma mundur, bo on ma odznakę.